Dobra, musimy skakać zaraz, więc... <clears throat> Adam Małysz, uwaga, przed państwem Kamil Stoch. Czy będą sto dwa metry? Dobra. Czy będą sto dwa metry? Takiego czegoś nikt się nie spodziewał. Czy będą sto dwa metry? Proszę państwa! Leci! Leci!
Ale pięknie wyszedł.
I wylądował. Ale... No, trzeba poćwiczyć jeszcze. Niektóre elementy w tym skoku były takie... Dziękuję bardzo. No dobrze, tak, i dziękuję ci bardzo, że się witasz ze mną. Jest mi bardzo miło. Witam serdecznie, ale naprawdę nie trzeba do mnie strzelać, tak? Byłoby też bardzo miło, gdybyś nie zajeżdżał drogi. Dziękuję serdecznie.
Prosto panie kochany, proszę sprawdzić temperaturę ciała, bo chyba jest gorączka i mózg się lasuje i tego pod generała poproszę pięć złotych.
No kurna! Ty bardzo kulturalny człowieku. Rozumiem, że masz problemy ze swoją personą, ale strzelanie do mnie, uwierz mi, nie pomoże nam wygrać, więc może do jasnej cholery odczepisz się ode mnie. Dziękuję serdecznie. Tak, we mnie celuj, dziękuję ci. Kurna, żeby cię bakłażan trafił. Żeby cię kiedyś arta one-shotnęła w tym E dwa pięć, żebyś dostał takiego go... I cyk, z woleja prawie weszło. O, ale pięknie, dwieście po asyście. I jeszcze jeden driftem. I tutaj cyk, pesteczka w bok za trzysta prawie. I jeszcze cyk, jedna będzie za trzysta, bo ty nie umiesz strzelać w tą gierkę komputerową. Przestrzał słaby. O, jest jak Tiger, może jego. Jest bokiem. Rykoszet z Golda. No co ja mam powiedzieć ci, że mnie to wkurza? No trudno, no. Stało się. Nic? Naprawdę?
Nie brakuje sześćdziesiąt dziewięć. Użyjmy kalkulatora, bo to jest wyższa matematyka. dwieście odjąć dziewięćset dwadzieścia. Dlaczego wpisałem dwieście? sto odjąć dwadzieścia dziewięć to jest siedemdziesiąt jeden. Proszę mnie nie okłamywać. Spadły ci dwa. Odsubskrybowałeś, dlatego tak jest. O, kolejny unsub. O, tak. Dokładnie, nie będzie filmu. Nie będzie filmu. Nie będzie. Dziękuję. Przychodzi multi do lekarza, a lekarza nie ma. Cześć, O B T N. Dawaj nowym kanonem. Nie mogę. W ogóle, co, skąd ty wiesz, że takie coś jest? Ale możecie się domyśleć, który jest tutaj po prostu przeze mnie na przykład teraz lepiej pokazywany. Przypadkowo oczywiście, to nie jest tak, że ja celowo pokazuję. To, to nie jest tak, że ja bym chciał pokazać celowo ten pojazd, czy teraz na przykład ile ma zasięgu widzenia, albo że jedzie siedemdziesiąt na godzinę. Nie, broń Boże, po prostu tak przypadkowo mi się zajrzało, no czasami mam problemy ze zdrowiem i nie wiem do końca co robię, więc po prostu niechcący pokazałem tutaj, no ile ma to penetracji, damage'u, uszkodzeń, ale wy nic nie widzieliście i poza tym przecież zmieniam teraz konto, więc wy nic nie widzieliście tak naprawdę. No już poszło w górę. O kurde, jednak widzę, że lubicie mnie. O, dziękuję, trzy suby w sekundę, na pewno to jest przypadek. Na pewno to jest przypadek, że trzy suby nagle przyszły w sekundę. Przypadek nie sądzę. Po prostu... O, jeszcze jeden, dziękuję, dziękuję. O Jezu, świetny, dwa doszło, Jezu, świetny. O, ale pięknie, dziękuję, dziękuję. A, to jest naprawdę bardzo miłe z waszej strony. Turniej. No i już się gniewam, kurde, szlak. Nie ma sensu. O, się obrażam. Poszło drzewo. Drzewo połamali. O shit. O shit. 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 Happens. Nie. Gdyby tak strzelić, aby powalić to drzewo. Widzicie to drzewo? <laughs> O Boże. Patrz to. To będzie fajna akcja. Uwaga, jadę. Uwaga. Ja im pokażę. Jadę. Włącz, fajna muzyczka wleciała, teraz takie turbo.
I cyk, namierzam. Chwila, tu nie da rady strzelić szlak. Dobra. Mało strzelił. Siema Janusz. Pewnie sobie myśli, że jestem debilem. I kurde, ma rację. Cyk, siedemdziesiąt siedem. Ja na jego miejscu już bym się wystraszył, co nie? Yy, także ten. No! Bitwa na YouTube, no! No dobra, no i co? Gdzie jest dwieście tysięcy? Dobra, to kurde, dobra tam, dobra, nie, dobra, unsubować ten, nie. Ja bardzo serdecznie dziękuję w tym momencie, ale ja bym dał unsuba jednak. Nie no, pięć do przodu, dobra. To dwieście pięćdziesiąt może być. Dobra, może być dwieście pięćdziesiąt. Dobra, może być dwieście pięćdziesiąt, dobra. No gdzie? Nie, nie, ej, oddaj. Oddaj dwa. dwieście pięćdziesiąt tysięcy miało być, tak? No, dokładnie. No gdzie? Dobra, ja i tak już mam shota, że jest dwieście, więc... Wiadomo. Ja już mam dowód, że jest dwieście. Ja już dowód mam. Czekaj, już piszę do Falatiego. Falati, sprawa jest, potrzebuję dziesięć defenderów. Ziomuś. Sprawa jest. Potrzebuję nagrody dla widzów. Po co? Na dwieście tysięcy, na dwieście kasubów, tak profesjonalnie, jak prawdziwy youtuber. Poważny temat. E, wiem. Gruba sprawa. Potrzebuję defendera. Dobra, nie potrzebuję już, bo, bo już... E, proszę. Kultura najważniejsza. Proszę o defendery. Dopisać Waffentragera? Poczekaj. Już dopisuję Waffentragera, przepraszam najmocniej. Jeszcze tutaj byś chciał, oprócz dziewięćset siedem i Defendera, żebyśmy widzowie Waffentragery. No przepraszam, że nie pomyślałem. Faktycznie. Wasze zdrowie.
Mhm.
A ma co sądzisz o wbiciu dwustu tysięcy subów?
A już nastąpiło?
No.
Tak?
No.
Gratuluję!
Mamy prezes tutaj.
Siadaj, Zenuś. Maksiu mi wbiło.
Norek sto dwadzieścia jeden multi to jak z tym przełykiem na wesele jedziesz to wódkę pod stół chowają X D pięć złotych.
<laughs> Kurwa! A żebyś wiedział! Widzowie napisali mi, że M V P S-y się rozpadły. Czekaj, zobaczę tylko na szybkości, co tu się dzieje.
Orzesz mordę!
Zelner siema multi ocenić konto proszę Niklad Zelner nie pytaj dwa złote i siedemdziesiąt pięć groszy.
Faktycznie! Orzesz mordę! Faktycznie! Yolo Warrior nawet, Stinger, Sanquinior! Młody Olbrzym! Młody Olbrzym nawet! Mumek! Orzesz mordę jeża. K W dwa ładuje dwadzieścia sekund? Jak to możliwe? Serio?
A pożyczyli dało tego nie?
Nie wierzę w to! Nie, to jest niemożliwe, nie, dobra. Chyba wygrałem. Ale nie wiem, co wygrałem. <laughs> Nie. Trafiłem go w działo. Jeszcze odarty. Nie, to jest kara. To jest kara. Zdrowia życzysz, no powiem szczerze. O, ładnie siadło. Bardzo serdecznie dziękuję, Andrzej Kowalski, i też pozdrawiam.
Teraz w każdej bitwie musisz Paskuciego robić i tyle.
Ale siadają buły. Już mam niebieski demet, zobaczcie, niebieski. Bez golda, to są te tańsze pociski. Ja mobile antywirus, no to pożycz. Co wy na taką akcję, że strzelam tutaj z góry w tego Tigera P? Cyk, dobra, wyjeżdżamy, zaryzykuję. Ej, skoczy może na niego, co? O, ale to było piękne! Pomóż ktoś, pomóż! Brawo, to była fajna akcja. Kurde, kciuk w górę za tą akcję się należy. <laughs> Fajna akcja. Jumping. Dziękuję. Robią ci dzień, jak to się mówi.
To przeziębienie to chyba z przerzutem do mózgu masz.
Jak nie wbiję specjalisty, się obrażę na świat. Ej, mam medal Multiego. Chciałbym serdecznie podziękować kolego za kolejną przepiękną bitwę. Bez takich jak ty gra byłaby nudna. Kocham Artę, naprawdę, to jest mega przyjemność stać tutaj przed wami i cieszyć się z tego, że kolejna bitewka z rzędu zostaje tak fajnie zakończona. No przecież gdyby nie Arta, to miałbym teraz specjalistę. No.
Od ostatniego razu trochę spadło mi W R i dalej ni cholery nie wychodzi mi grać takową jak Patcherą dwa może kiedyś ją ogarnę D cztery złote i sześćdziesiąt groszy.
Nie! Nie, dobra, to, to się wytnie. Błagam, żeby to było tysiąc sto dwadzieścia osiem. Nie! To nie... Nie, dobra, przewidziało mi się. To jest chyba jakiś koszmar. A, to nie, to nie jest koszmar.
Albo kurna. Naprawdę to. Dobra. Powoli. Po... Nie! Nie tak mocno! Nie tak mocno! Dobra? <laughs> Tak to się robi. To cztery cztery jest z lewej, ale pamiętajcie o Tedeku. Tedek jeszcze gdzieś jest. Pamiętajcie, że gdzieś jest Tedek. A Tedek chiński ma na goldzie bardzo dużo penetracji, bodajże trzysta dziesięć. Jego obawiam się najbardziej. Muszę pomóc, jak Tiger zginie mi. Postaram się mu pomóc. Tedeka nie widać. A mnie widać. Dzień dobry. Przodem. Odbił się. Tedek chiński na boku. I ginę. Mam nadzieję, moi drodzy, że like wam się podobał. I dobranoc, dobrej nocy. Trzymajcie się, hejka. Pczu. Dobranoc.